PiS chce zabronić Halloween. Do więzienia wsadzać dzieci, dorosłych, wszystkich właściwie. Będzie tylko jedna słuszna katolicka ideologia, a nie żadne Halloween. Ja p***. Słuchajcie, dawno, dawno nie widziałem takiego zasrania Facebooka newsami, które są, może nie do końca fejkiem, ale zaraz wytłumaczę, dlaczego są jednak trochę fejkiem, jak dzisiaj. Znaczy wszyscy, wszy-, na, osoby, których w ogóle jakby nie spodziewałem się, że będą takie rzeczy wrzucały, wrzucały te newsy w Onecie, na W P, e, w gazecie. Ja myślę, że już o dwunastej mogli pójść do domu dziennikarze, bo już norma jest wyklikana po prostu do końca tygodnia, bo daliście się złapać totalnie na tego głupiego newsa, niby o tym, że, e, no będzie zabronione Halloween. I oczywiście to są clickbaity, czyli to jest tak napisane w portalach przede wszystkim, bo ja myślę, że tym razem to jest w dużej mierze sprawka portali, żeby kliknąć, tak? Potem jest to wyjaśnione, prawie za każdym razem, ale nagłówek jest taki. Onet, areszt za obchody Halloween, pochylą się nad tym posłowie. W P. Projekt ustawy w sprawie Halloween w Sejmie przewiduje grzywnę i areszt za świętowanie. I Z wiadomości, areszt za świętowanie Halloween w Polsce. W Sejmie pojawił się projekt ustawy. No właśnie. Pojawił się projekt. Teraz y, oczywiście bez wyjaśnienia, przynajmniej na poziomie nagłówka, a także na poziomie tych tekstów, które wklejacie, dużo z Was wkleiło, niestety dużo z Was wkleiło bez wyjaśnienia, jest tak jakby przedstawione, jakby to rzeczywiście był projekt, który albo jest autorstwa PiS, jeżeli nawet ktoś tego nie napisał, to potem w komentarzach wiadomo, że się pojawi, że jest autorstwa PiS, no bo każdy pijak to złodziej. Jeżeli PiS takie ma poglądy, to wiadomo, że oni to stworzyli. E, albo w jakiś inny sposób magiczny Sejm go stworzył i to Sejm się nad nim teraz będzie pochylał. I teraz plot twist. To nie jest projekt nawet, a na pewno nie jest to projekt, który w Sejmie stworzyła partia, PiS, rząd, ktokolwiek, Morawiecki, Kaczyński, ktokolwiek, tylko to jest petycja anonimowego obywatela, którą to petycją musi zająć się Sejm według ustawy z dwa tysiące czternastego roku, o dziwo też za P O przyjętej, ale ta ustawa w niej nie ma nic złego, żeby nie było. E, no więc jakby hello. I różne petycje spływają. Tych petycji jest ileś, na, no, podobno od dwa tysiące czternastego roku było ich tam siedemset coś, tych petycji różnych. Może było więcej, może mniej, nieważne. Ważne jest to, że jakiś typek w Polsce napisał taką petycję i cała Polska, a szczególnie banieczka nasza wielkomiejska głosująca na Trzaskowskiego i będąca przeciwko PiS, tym się podnieca, szeruje i traktuje, jakby to była w ogóle prawda objawiona. Co więcej, to jest taki mechanizm, że nawet jak wkleiłem w tych komentarzach fakt jakby, że to jest petycja tylko i że nawet przedstawiciele P O mówią, że pewnie się tym Sejm nie będzie specjalnie zajmował, w sensie nie będzie to głosowane i tak dalej, tak? To i tak dyskusja trwa dalej, bo nieważne, że to jest fakt, który jest przekręcony, ważne, że to służy jakby, że to jest zgodne z naszą ideologią. I dalej trzepiemy, bijemy pianę i dalej to puszczamy. Nie dawajcie się na takie rzeczy łapać, to jest bez sensu, to jest kontrskuteczne, dlatego że to jest jak z dziećmi, które udają, że się topią. Tak? Ja zawsze tłumaczyłem, ratownikiem byłem przez jakiś czas, tłumaczyłem, nie udawajcie nigdy, że się topicie, dlatego że jak naprawdę się będziecie topili, to wtedy nasza czujność będzie uśpiona. I tak samo jest tutaj. Jeżeli puszczamy takie gówna, takie rzeczy, które nie mają żadnego znaczenia, takie newsy tego typu, to potem, kiedy coś naprawdę się będzie działo, to to będzie na tyle rozmyte już, ludzie będą przyzwyczajeni, że no, nie zareagujemy na to, pomyślimy sobie, to musi być fake na pewno. Putin się cieszy, bo on wzmacnia oczywiście swoimi fake newsami, co jest udowodnione i to nie jest żadna teoria spiskowa, nastroje w różnych krajach po dwóch stronach i polaryzuje, antyeuropejskie też, ale no nieważne, to jest zupełnie inny temat. PiS też się cieszy, myślę, dlatego że no, <laughs> puszczamy bzdury totalne i ośmieszamy się sami, ośmieszamy się sami, robiąc takie rzeczy. Także błagam, sprawdzajcie do końca, zanim puścicie tego typu rzeczy. I teraz, żeby nie było, ja też puściłem nieraz różne bzdury i się dawałem złapać. Tak, to bywało. Tylko co się wtedy robi? Ja nie dyskutuję wtedy, nie udowadniam swojej racji i nie próbuję jakimiś tam chłopcami, nie wiadomo jakimi udowadniać, że jednak ja jestem ten inteligent, a prawda, plebs za pięćset plus, pisowski to są głupki. Nie, nie, nie. Kasuję to i myślę sobie, zjebałem, albo nawet piszę na fejsie, zjebałem i koniec. I koniec, i tyle. Także każdemu się to może zdarzyć, ale nie puszczajmy takich bzdur. Tak, to jest prawda, że takie coś wpłynęło do Sejmu, ale zastanówcie się teraz, jakie to ma znaczenie naprawdę i czy to rzeczywiście jest, jak w tych wszystkich dyskusjach e, jest, że, że e, no to jest wielka tragedia, to jest dowód właśnie na to, że PiS... Nie, to nie jest żaden dowód. To jest dowód, że jakiś typ z Koziej Wólki wysłał, albo może z Warszawy, nie wiem, wysłał taki, e, taką petycję e, i tyle. I to wszystko, i to wszystko. No, dobra, y, uciekam od budowy pieca do pizzy, musiałem to nagrać y, i puścić, bo się trochę wzburzyłem tym wszystkim. E, trzymajcie się, ciao.